W dzisiejszym odcinku kupuję ekipie Dress Code wszystko, co chcą, jeśli zmieszczą się w limicie, który jest ustawiony na tej karcie. Wika, tu masz wszystkie sklepy, które musisz losować, a tu masz papierki z kwotami, które możesz tutaj dzisiaj wylosować.
Okej.
Wybierz jedną karteczkę, ja ją otworzę. Dobra, zobaczmy, jaką kwotę dzisiaj Wiktoria będzie miała do wydania. Nie patrz się, Wika.
Okay.
Wika, od razu jak powiem ci informację, przedział kwotowy jest od zera złotych do tysiąca złotych.
Okej.
Zobaczymy w takim razie, gdzie będziesz mogła zrobić zakupy, no może, no albo nie.
Może, no właśnie.
<laughs> Zara, ubraniowe.
Ej, akurat chciałam chyba najbardziej z tego wszystkiego, więc super, lecimy.
Ej, szczerze, ubraniowe. To co, lecimy? Let's go.
Gorzej, jak jest zero złotych.
<laughs> A jaką kwotę obstawiasz, że masz?
Cokolwiek. sto pięćdziesiąt złotych, coś takiego.
Okej, okej, okej. A masz jakąś taktykę na przykład, żeby właśnie nie wziąć za dużo, ale też nie za mało, czy...
Nie chcę wziąć na pewno za dużo, bo wolę nie przestrzelić, a chociaż coś tam, że tak powiem, trafić dobrze.
Okej. No dobra, zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Nie.
Znajdujemy się pod Zarą, wjeżdżamy.
Generalnie ja nie kupuję teraz w sieciówkach od dłuższego czasu praktycznie, więc trochę nie wiem, co tu jest, ale myślę, że coś na pewno znajdę, co jest spoko.
No. Okej.
O, na przykład jakieś takie basiki, ale
Spoko. Akurat masz zero złotych, to myślę, że dużo możesz kupić.
to akurat idealnie, nie?
No.
Pójdę sobie poprzeglądać i zaraz do was wrócimy z jakimiś pikami.
No i git, spoko.
Czy ja potrzebuję coś takiego? Jakie są jeszcze sklepy?
No i był na przykład iSpot, MediaMarkt, domowy, Home and You. Home and You ja bym chyba najbardziej chciał trafić, bo tam można dużo takich pierdółek kupić sobie fajnych.
No, no. Nie wiem, czy nie wlecimy w jakiś taki basic. To jest jakieś takie dziwnie długie, nie?
No, trochę długie jest, na pewno nie jest trudne, ale przyciąć to czy coś też luz, nie?
Top i tak no ten kosztuje sześćdziesiąt pięć, to już trochę grubiej.
No to już, już to plus to, to już jest grubo, no.
To już się zbiera trochę dużo, co? A może zaryzykuję?
I Wika też od razu jakby daje znać, że żeby nie utrudniać pracownikom tutaj swojej roboty, po prostu jak będziesz miał wszystkie rzeczy, powiedz mi, że to już. Ja ci dam karteczkę i wtedy zobaczysz, czy, czy będziemy mogli to kupić, czy niestety nie.
Dobra. Czy, czy git? No dobra, zobaczymy, zobaczymy. Chodźmy na męski dział. Tam są czasami spoko spodnie.
Dobra.
Mój final pick to będzie to, bo potrzebuję srebrnej biżuterii.
Okej. I mocno potrzebujesz? Kurczę, głupio jakbyś, jakby nie zmieściła się akurat przez tę biżuterię, co?
Kurczę, jakby się...
W limicie.
Możesz się jakoś uśmiechnąć bardziej, na przykład, nie wiem, bardziej się uśmiechnąć, jak jestem okej, a mniej jak...
Okej. Okay.
<laughs> Ile tu mamy?
<laughs>
sześćdziesiąt pięć złotych, sześćdziesiąt pięć, czyli sto trzydzieści, czterdzieści, czyli sto siedemdziesiąt złotych.
Czyli sto siedemdziesiąt złotych. Od zera do tysiąca złotych. Jest kwota zero, jest kwota tysiąc złotych.
Statystycznie całkiem prawdopodobne, że mogę się zmieścić.
No. Okej. To są wszystkie rzeczy, które chcesz kupić.
Final. Tak.
Wiktorio, przekazuję ci karteczkę.
<laughs> Nie, pewnie zero złotych. Pewnie jest zero złotych.
Głupio było, jakby się okazało nagle, że możesz dobrać znacznie więcej rzeczy.
Nie wierzę, kurwa. Ja zawsze mam pecha w takich rzeczach, jakim cudem.
Słuchajcie, no tak jak widzieliście na początku, Wiktoria miała tysiąc złotych, wykorzystała sto siedemdziesiąt złotych.
sto siedemdziesiąt.
Biorę i kupuję.
Ale dziękuję i tak.
Na zdrówko, Wiktorio, również bardzo dziękuję.
Dziękuję pięknie.
Idziemy do kasy.
<laughs> Dziękujemy.
Wiktorio, proszę bardzo.
Dziękuję pięknie.
Ej, ale ta siateczka jest o tyle mała, że nikt nie będzie wiedział, że ty miałeś już tysiąc złotych.
Tak. No, nie pomyślą, więc o tyle dobrze.
Ej, a myślisz, że ja to tysiąc złotych powinienem wrzucić z powrotem do puli? Może powinienem.
Jak czujesz?
No dobra, wrzućmy je, no jakby trudno. No. Dobra, lecimy do kolejnej osoby, a kolejnymi osobami jest Eryk i Karo i myślę, żeby ich wziąć we dwójkę do jednego sklepu, ale będą mieli dwa oddzielne budżety. Let's go. Mamy kwoty od zera do tysiąca złotych.
Nie.
Mamy tutaj wszystkie sklepy. Najpierw wylosujcie kwoty, tylko nie patrzcie zupełnie. Zamknijcie oczy, włóżcie rękę i dajcie mi po prostu karteczkę. Najpierw, najpierw Eryk może ich wylosuje.
A.
Masz? Dobra, teraz Karo. Teraz nie patrzcie, miejcie zamknięcie zamknięte oczy, a ja najpierw tak. Najpierw otworzę karteczkę Eryka. To jest karteczka Eryka, drodzy państwo.
Tyle ma pieniędzy do wydania, a karteczka Karo, Karo ma tyle pieniędzy do wydania i tyle.
Oj, trzy, trzy.
Od zera do tysiąca złotych. Gdzie będziecie mogli wydać swoje pieniądze? Tiger.
Okej.
Nie! No to idziemy na wielkie zakupy.
Wielkie zakupy w Tigerze. Dobra, let's go.
Ja obstawiam, że ty masz dużo, ja mam mało.
Okay.
W Tigerze nie mamy nic do stracenia, więc po prostu robimy wielkie zakupy.
Ciekawy jestem. No w sumie tak, no.
Wchodzimy do Tigera. Let's go.
Ja robię safe, ale nie do końca safe.
Ale... Albo nie.
Ja tak, ja wierzę w swoje szczęście i uważam, że mam z połowy tysiaka, że z pięć stów mam.
Ja wiem. Ja uważam, że ty masz coś, a ja nie mam nic.
Dobra, ja zobaczę, muszę się przejść. Kupię na przykład, stary, każdemu do biura notes. To jest, uważam, no pytanie, czy kupię, no ale...
No pytanie, czy kupisz, to prawda.
Ej, szczerze, to są takie pierdoły, że aż mi szkoda pieniędzy kupować cokolwiek.
Mam pytanie, czy Kostek do was do tego wejdzie?
Dzięki wielkie.
Czy Kostek do nas dołącza? Nie możemy, stary, powiedzieć niestety. Może ciężarki, żeby w końcu się napompować leciutko? Słuchajcie, Eryk i Karo szukają jakichś rzeczy. Obydwoje zupełnie nie wiedzą, jaki mają budżet. Eryk nie wie, że ma tysiąc złotych do wydania.
Ja idę przez ten sklep i już będę wiedziała po prostu, co chcę wziąć. I muszę zobaczyć najpierw, co tutaj jest. I jak mi się coś spodoba, to wracam po tą rzecz. Nie kupię, co zajebiste.
Ej, no opalanko, Karo, twoje?
No, palanko przymierzam.
Ile to kosztuje?
Nie wiem, właśnie nie ma ceny. Ej, szczerze, to zajebiste.
sześćdziesiąt złotych.
To brzmi jak ryzyko. Ale tak, ja to biorę.
To zabierzesz to?
Stary długopis trzy D. <laughs> Zajebisty, zawsze chciałem się pobawić.
Patrz, fajne?
No fajne akurat, wygodne.
Zajebiste, co?
A ile to kosztuje?
Bierz jeszcze jedno takie, sześćdziesiąt złotych.
A ile ty masz, Eryku, już u siebie w koszyku?
dwieście pięćdziesiąt dwa.
Co? Za to gówno?
To jest długopis trzy D.
Co ty? Po co ci to?
<laughs> No nie wiem, ale patrz, to jest zajebiste. Bańki do wody, które nie pękają, tylko wlewasz tu wodę, zamykasz, jak rzucasz kogoś, to to się rozpierdala, ale się nie...
Oho, i zajebiste.
Takie balony na wodę. Ej, nie wiem, czy jeszcze coś brać.
Mogę wam dać podpowiedź, jak chcecie.
No.
Jedna osoba z was ma ponad trzy razy więcej cashu do wydania niż druga.
Taktyka.
A, no tak.
Obydwoje robimy te same zakupy.
Dobra.
Nie no, mi brakuje jeszcze jednego leżaka, bo nie jest nieparzyście.
Ja biorę leżak. Dobra, ja jestem git.
Jadę.
Dobra, zacznijmy od Eryka. dwieście sześćdziesiąt osiem złotych kosztuje twój koszyk w tym momencie. Dobra.
Okej, czyli ja wygra... O, czyli ja ide idealnie wygrałam leżak?
Dwie dychy.
No, weź zobacz swoje, Karo.
Uuu, czyli wracam z leżaczkiem. <laughs>
Czyli słuchajcie, Karo wraca z leżakiem, a Eryk wraca z niczym. Ja płacę za to, a ty, Eryczek, odłóż te rzeczy na miejsce.
Jest mi mega przykro, szczerze.
Dziękuję bardzo.
czterdzieści osiem.
Dobrze, Karo, przekazanie, leżaczka.
Dziękuję, będę się opalać.
Proszę, mam nadzieję, że będzie się tutaj dobrze sprawował.
Tak, na opalanko.
Proszę bardzo. A my lecimy na górę po kolejną osobę z Dress Code. Let's go. Antku, kwoty od zera do tysiąca złotych. Możesz wylosować. Idziemy do sklepu, który zaraz zakręcisz tutaj sobie kołem, ale najpierw wylosuj kwotę. Zaraz sprawdzimy, jaką kwotę wylosował Antek. Proszę bardzo. To jest kwota Antka. Kręć kołem fortuny. Jaki sklep odwiedzisz i gdzie będziesz mógł wydać, bądź nie wydać pieniędzy.
Kiosk. O, hell no.
Idziemy do Inmedia, która znajduje się obok. Chociaż ile obstawiasz, że masz kasę?
Zdrowe trzy stówy.
W takim razie trzy stówy w kiosku to będzie niezłe wyzwanie, ale zobaczymy, co da się tutaj kupić.
W kiosku najwięcej jest gazet. Czyli zaczynamy od gazet. O, no, bierzemy to i bierzemy to, żebyśmy obydwoje mieli, stary.
Ile to kosztuje?
Ta jest za czterdzieści dziewięć złotych, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Masz już dziewięćdziesiąt trzy złote, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
O, pluszaki! Weźmiemy jeża, co?
No dobra, dodajesz go? Ile?
Dodaję go. Myślę, że karta podarunkowa dwieście czterdzieści złotych to będzie to.
dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote wyszło.
Potrzebujemy jeszcze jakąś książkę. Co ja w ogóle ostatnio czytam tych książek?
Ale tu jest dużo dobroci akurat. Krzyżówki stare, z Minecraftu jakieś rzeczy.
No.
Zajebiste. Ej, ten kiosk naprawdę jest, był dobrym pikiem moim zdaniem.
Serio, serio. Wezmę mój essential, który zawsze jest ze mną, czyli gumy do żucia.
Ej, widzowie, Karo kupiła leżak w Tigerze i właśnie mi wysłała es em es-a. Nie no, kurwa. No. <laughs> I się rozwalił cały ten leżak. Masz dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych i osiem groszy.
To jest moja finalna odpowiedź.
To ja ci to podtrzymam, a ty wyjmij karteczkę, zobacz jaki masz budżet. Druga największa kartka.
Ale fajnie.
Na zdrówko.
Ej stary, wiesz co zrobię za tą kasę na PlayStation?
No, no.
Kupię ze skiny w Fortnite, kurwa.
O.
Ej, ale akurat miałem dobre przeżycie. Takie bliskie dosyć, no.
Dobre, serio, spoko. Kolega zapłaci.
Dziękujemy. Do widzenia.
Dziękuję bardzo. Ej, powiem szczerze, no lekko zabolało portfel. My man, udało mu się. Matko, jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.
Na zdrówko.
Ja właśnie po prostu randomowo znalazłem dziesięć minut w przeciągu dnia i wbiłem i wychodzę z dwoma katalogami kart piłkarskich i sto sześćdziesiąt pięć złotych dla PlayStation.
Cześć, synka. Dobra, słuchajcie, czekamy na Maćka, który powinien tu być za dziesięć minut i lecimy od razu z nim. Maćku, wiesz o co chodzi w naszej dzisiejszej serii?
Wiem, że masz mi coś kupić, po to wstałem z łóżka. Jak wiesz, znaczy już powiedziałem Bagiemu, jestem chory, widzowie, zobaczcie, mam zapalenie spojówek, ledwo żyję, ale wstaję rano i myślę, patrzę w kalendarz, mówię, Bagi kupuje dzisiaj rzeczy mi. No to mówię, nie istnieje, choroba nie istnieje.
Głupio by było nie przyjść. Dokładnie. Kwoty od zera do tysiąca złotych. Losujesz tutaj. Ty losujesz kwotę, natomiast ty na nią nie patrzysz. Ja pokazuję ją tylko widzom.
A,
I ty kręcisz tylko w jakim sklepie będziesz tą rzecz, jakiejś rzeczy mógł kupić, bądź nie kupić, jeżeli przekroczysz budżet.
okej.
Proszę zamknąć oczy.
Ale muszę wziąć jakąś dużą kartkę, widzowie, bo duża kartka oznacza, że dużo cyfr się na niej zmieściło.
Najpierw wycinałem kartki, a potem pisałem, ale biorę.
Aha.
Uwaga widzowie, tyle Maciek ma do wydania. No dawaj. iSpot, oj, oj, oj.
Oj, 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 oj. Akurat AirPodsy mi się le le leciutko już, tak powiem, zaczęły szybciej rozładowywać. Ale wiesz co na przykład bardzo chciałem?
Zobaczmy. No.
Chciałem bardzo mieć case'a z MagSafe'em.
To idziemy.
Dobra, dobra.
<laughs>
iSpot Polska to powinien mi być dozgonnie wdzięczny.
Czemu?
No za... zrobiłem im, uważam.
Popatrzcie, machają nam.
Tak? To. Dzieci. <laughs> Co jest?
Nasz fanbase ostatnio się bardzo odmłodził. Zamiast imprez osiemnaście plus otwieramy, słuchajcie, imprezy dziesięć plus.
Plac zabaw to, i gąbki.
<laughs>
Już niedługo w galerii Blue City.
Maciek mówił, że iSpot powinien mu bardzo dziękować za reklamę iPhone'a piętnaście Pro Max dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów, nie, pięćset dwadzieścia sześć gigabajtów cyfrowe ramki.
pięćset dwadzieścia
Ale Maćku, ja mam do ciebie inne pytanie. Jak myślisz, ile masz pieniędzy? Wstawić, że tysiak jest.
Tysiaczka mam, no. Mam nadzieję, że dzisiaj wychodzę tutaj z case'em MagSafe.
Tak. Maćku, masz tu na przykład, nie wiem, tanie kable.
Kable.
Nie to, żebym ci namawiał, żebyś kupił coś taniego, bo wiesz, no może masz te tysiąc złotych.
Ale mącisz, mącisz w głowie, słuchaj. Naprawdę chciałem sobie kupić tego case'a, ale to nie jest tak, bo wy widzowie myślicie, to czemu sobie nie kupiłeś? Macie tyle pieniędzy, to sobie kupcie po prostu. Ale to nie jest tak, to zawsze u mnie na przykład takie zakupy wiążą się z wyrzutami sumienia.
Bo zawsze jest masa rzeczy, które chciałbyś kupić i to jest też tak, że czy ja to potrzebuję? Nie aż tak, no to nie jest moje...
A jaki masz teraz case?
No mam jakiś taki, wiesz, za dwadzieścia złotych i se nakleiłem <laughs> takiego B S-u jakby ala... To jest w sensie, to działa jak MagSafe, ale to jest takie prowizoryczne, nie?
Okej. Idziemy wybrać kolor case'a.
A co jeśli ja tu właśnie stoję, myślę i zaraz chwycę i ty powiesz, a nie, to sobie nie powiesz, ja otworzę kartkę i będzie.
Tak, ty otworzysz kartkę i się dowiesz.
Ja mam w kieszeni. Kurde, a co jeśli źle wybrałem? Człowiek, dobra. Uważam, że to jest safe pick. Nie, bo myślę, że jeśli mam tysiaka, bezpiecznie jest wziąć to i mieć taki safe tutaj niż...
Na pewno.
Yy... To ja pójdę w tego. dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych. Dobra, to otwieram kartkę, tak?
No, otwieraj kartkę. Słuchajcie, czyli tak, Maciek wybrał takiego case'a. Nie będziemy go zdejmować, tutaj nikomu na razie nie przeszkadzać. Dobrze, Maćku, otwórz kartkę w takim razie.
Czekajcie, jeszcze raz, teraz wyobraźcie sobie mnie widzowie, już, już niedługo. To, to niedługo ja.
Zobaczmy, czy kupujemy Maćkowi case'a.
pięć złotych! Chorego wyciągasz z łóżka.
Taką sobie wylosowałeś, no było i pięćset, i tysiąc tam w środku.
pięć złotych! W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pięć złotych. Coś kosztuje pięć złotych w ogóle?
Tak, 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 no. Myślę, że nie w iSpocie, ale coś na pewno. Maćku, dziękuję bardzo. Lecimy do kolejnej osoby.
Podam ci rękę, ale chuj ci w dupę.
Soniu, mam tu karteczki od zera do tysiąca złotych.
Mhm. Dobra.
Także jest szansa zrobić dzisiaj zakupy za tysiąc złotych i ja ci to kupię po prostu. E, także najpierw losuj karteczkę.
Okej. Proszę.
Nie patrz, nie patrz, nie patrz. Losuj, w jakim sklepie będziesz mogła wydać te pieniądze, które wylosowałaś.
Dobra.
Jaki sklep byś chciała najbardziej?
Ej, nie ma Sephory? Nie pomyślałeś o dziewczynach?
Wika na przykład miała Zarę i kupiła.
Tak? Ja mam Tiger, dobra. Dobra, będzie dobrze.
To co? Lecimy do Tigera?
Tak, idziemy do Tigera, więc to jest taki sklep, gdzie mogę dużo kupić rzeczy za mniejszą kwotę, ale z drugiej strony go big or go home.
No tak.
Obstawiam, jaka to mogła być kwota.
No jaka?
Kwota czterysta dwadzieścia, nie?
No nie mogę ci powiedzieć, no.
Dobra, okej.
Let's go, Tiger.
Okay. E, no właśnie nie, a nie mam czasu, mam ograniczony czas.
Masz jakiś plan, co chcesz kupić w ogóle?
W sensie na tyle, co my mamy ograniczenia, ale dobra, okej.
No... No, trochę tak. Ale nie masz konkretnego czasu ograniczenia.
Dobra, biorę technikę, że go big or go home, więc jak nie wyjdzie, to trudno. Chyba wezmę taką technikę, że będę kupować po prostu na prezent różnym ludziom po prostu.
O. O, to mega miłe.
Mm.
Głupio jakby się nie udało, co?
<laughs> Weźmiemy shota, tak?
Okej. Ej, a możesz założyć zakręcone okulary? Mega fajnie to wygląda. Ej, co widzisz?
Nic nie widzę, prawie nic. Możemy to wziąć. Ja jeszcze biorę taki pistolet.
Ten pistolet kosztował trzydzieści złotych, te okulary dwadzieścia pięć i shot sześć. Mamy sześćdziesiąt jeden złotych. I od razu wpadło nam.
Kurde, sorry. Chcę wybrać też takie przydatne rzeczy, że na przykład jak się wszyscy spotkamy, to możemy sobie zagrać w coś.
To będzie super. No to będzie super.
A może ty też byś chciał, co? Mogę ci kupić.
Jak coś mi się znajdzie, znajdzie coś fajnego?
Dobra. To możesz dołożyć jedną rzecz, ci pozwalam dołożyć do mojego koszyka.
Dobra. O, zajebiście.
Weźmiemy to. Można tego użyć na przykład jako popielniczkę.
Ile to kosztuje? szesnaście.
szesnaście złotych.
Miska za szesnaście złotych.
Dobra, jeszcze weźmiemy jakieś okulary.
Fajnie twój vibe.
Tak? Okej, fajnie.
No serio.
No to...
Ile ona? szesnaście złotych.
Zaraz zobaczę, ile kosztują płótna, ale może wezmę dwa płótna, to zabiorę kogoś na randkę, kogoś i sobie razem pomalujemy. Płótna kosztują dwanaście, to biorę dwa.
Czyli dwadzieścia cztery złote daję.
I jeszcze od razu weźmiemy farbę, żeby po prostu już mieć cały zestaw na randkę.
O ja, ale super. Ile to kosztuje paletka?
A szesnaście.
Dobra, sto sześćdziesiąt pięć. Ale masaż ból na przykład by mi się przydał, szczerze.
Dobra, okej, może mi coś pasuje.
Mogę takie?
Dobra, tak, możesz.
Dobra, piłka do masażu dwanaście złotych.
To mi się na pewno przyda, bo zawsze na jakieś wyjazdy przydaje się lusterko, tak.
Lusterko, czyli plus trzydzieści złotych, dwieście siedem złotych.
Nie mam patyczków, skończyły mi się patyczki. cztery złote.
Serio, jakiś go big or go home, co?
Tak, cztery złote.
Dobra, plus cztery złote. Wiesz, że w razie czego będziesz musiała to odłożyć wszystko na miejsce, jeżeli...
Mm. Pomożesz mi w tym na pewno, bardzo chętnie.
Na pewno, no, na pewno.
Eee, odświeżacz do Powietrze, nawilżacz, sorry, sześćdziesiąt pięć.
Co jest? Ile?
Zrobimy spa night.
dwanaście złotych.
Jedno. After a long day. Maseczka w płachcie. <laughs> Tak, tak.
Plus dwanaście. trzysta trzydzieści cztery złote. Co robimy dalej? Czy szukasz dalej rzeczy, czy zatrzymujemy się i, i sprawdzamy, jaką miałeś kwotę?
No właśnie.
Wiem już, czy wrócisz z tym do domu, czy nie.
No.
I się cieszę.
Koniec.
Koniec.
Tak.
A teraz wyjmij karteczkę i zobacz, ile miałaś pieniędzy do wydania. Sonia miała pięć złotych.
No trudno. Nie będzie randki, nie będzie spa night, nie będzie piłeczki do masażu.
Nic nie będzie, no. Ale za to będzie odkładanie rzeczy na miejsce, co?
To <laughs> prawda.
Dziękuję, Soniu.
Dziękuję bardzo. Może następnym razem.
Lecimy do kolejnej osoby. Michale, masz tu karteczki, nie patrz na nie, broń Boże. Zaraz wylosujesz, jaką będziesz miał dzisiaj kwotę do wydania, o której oczywiście nie będziesz wiedział, oraz sklepy.
Mam wylosować. A jak, jaki zakres? Albo coś czy nic?
Od zera do tysiąca złotych.
Tysiąc zostało już wydane, czy jeszcze...
E, tak, ale wrzuciłem z powrotem.
A, czyli można jeszcze raz.
No pewnie, u mnie jest luzik, naprawdę. Więc proszę tutaj wrzucić łapkę, dać mi jedną kartkę. Dobrze. Dobrze, taką mamy kwotę.
Zero emocji widzę.
Zobacz w takim razie, w jakim sklepie będziesz mógł wydać tę pokaźną bądź niepokaźną kwotę.
Nie stresuję się. Proszę, kurwa. Sizer.
Sizer.
Zajebiście. Nowe budki.
Ej, nowe buty?
Nowe budki.
Co?
Może nie wiadomo, czy starczy, nie?
No nie wiadomo, czy starczy. <laughs> To co, lecimy?
<laughs> Nie mam ograniczonego czasu.
Nie ma, aczkolwiek no wiadomo, nie róbmy tego przez godzinę.
Nie wiadomo. No to...
Sizer jest od razu pod nami, wbijamy. Michu ma pewną kwotę, której nie wie. Jak myślisz, ile masz pieniędzy?
Nie wiem, jak oglądałem te odcinki, to miałem takie, to przecież mega proste jest. Albo lecisz tanio, albo lecisz na, na maksa.
No i jak lecisz ty?
No jestem w Sizerze, no. Chyba lecimy w nowe buty, co?
Powodzonka. Sonia na przykład miała taktykę go big or go home.
No właśnie dokładnie tak samo chcę, ale...
Nic nie kupiła. Michu, dam ci jedną podpowiedź.
No.
Michu nie wie, jakie kwoty mieli inni uczestnicy.
Nie wiem, wiem, że...
Zupełnie. Więc dam ci tylko podpowiedź, że nikt wcześniej tej kwoty nie wylosował.
Wiem tylko, że Antek wylosował... No to to jest zero złotych, co? zero złotych, dzień dobry.
Słuchajcie, Michu wybiera. Powiedział, o, pewnie zero złotych, ale totalnie się nie spodziewa tego, no bo szuka cały czas butów. No myślę, że będzie trochę zawiedziony, bo wiem, że Michu się bardzo hypował na ten odcinek i mówił, no może kupi sobie jakieś nowe rzeczy, coś tam, coś tam. Ma zero złotych.
No klapeczki by mi się przydały. Teraz wiecie, wakacje, openerek będzie.
Okej. No, to prawda.
Bierzemy w takim razie klapki i buty. One kosztują sto złotych.
To ja ci już będę podliczał.
I naprawdę obstawiam, że ma zero złotych, szczerze mówiąc. I ostatnio widziałem te buty u Miłosza, jeszcze na sale'u, uwaga, za czterysta osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Musiałbyś mieć sześćset złotych.
Taki kwot. Dobra, biorę to.
Czyli Michu w takim razie buty za czterysta osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, takie ładne gazele oraz klapeczki za ile?
Ręce mi się trzęsą. sto dziesięć złotych.
Za sto dziesięć złotych, sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Schowałeś karteczkę u siebie do kieszeni.
Tak.
Jeżeli otworzysz karteczkę i będzie na niej sześćset złotych bądź powyżej, to idziemy teraz do kasy i kupuję ci te rzeczy.
No tak, bo ja mam ten kartę.
Przychodzisz z dwoma parami nowego obuwia, zarówno klapki, jak i buty.
Czy to jest zero złotych?
Ej, ale byłeś pierwszą osobą, która bardzo pewnie zgadła prawie, jaką ma kwotę. I powiedziałem do kamery, że będziesz się bardzo smucił, bo wiem, że się hypowałeś na ten odcinek.
Powiem wam tak, w chuj się hypowałem na ten odcinek.
Powiem ci tak, Wika miała tysiąc złotych i wydała sto siedemdziesiąt złotych w Zarze, a Antek miał pięćset złotych i wydał trzysta pięćdziesiąt złotych w kiosku.
Okej, w kiosku, to, to, to słyszałem.
Tak.
No cóż, dziękuję tak tak Mikołaju.
Dziękuję bardzo.
Nie jest mi przykro, bo taki tak jestem wdzięczny, że wziąłem udział w tym odcinku.
Dokładnie. Widzowie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzu o tym, subskrybujcie ten kanał.
Zawsze zastanawiałem się, co czują osoby, które w takich odcinkach wylosowały zero złotych i mówiłem, nigdy nie chcę być na tym miejscu.
A takie ładne buty, co?
Ej, ale ładny bardzo, no. Bardzo
Elo!